Cześć, z tej strony Leszek i zapraszam na kolejny odcinek Otwartej Pracowni. Dzisiaj powiemy sobie kilka słów w temacie praw autorskich w odniesieniu do teatru, a w szczególności amatorskich grup teatralnych. Tworząc amatorsko, często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie obostrzenia czyhają na nas, kiedy korzystamy z utworów innych autorów. A takim podstawowym obostrzeniem czy podstawową przeszkodą są prawa autorskie, które danego utworu dotyczą. Chcąc legalnie korzystać z dostępnych zasobów, warto poświęcić kilka chwil na to, żeby zastanowić się, skąd i jak czerpać utwory do naszej pracy. Czy będzie ona amatorska, czy będziemy tworzyli komercyjnie. Musimy mieć na uwadze fakt, że każdy utwór podlega prawom autorskim i w zależności od tego, w jakiej licencji jest dostępny, tak musimy przygotować się do jego używania. Dzisiaj pokażę Wam kilka zbiorów, z których możemy korzystać i które na pewno przydadzą się w pracy takim początkującym grupom aktorskim, teatralnym, ale myślę też, że grupy, które działają już od dłuższego czasu, znajdą tutaj coś dla siebie. Ok. Żeby rozpocząć naszą przygodę z teatrem, musimy najpierw znaleźć tekst sztuki, na którym będziemy później pracować. W tym celu warto przeszukać najpierw zasoby utworów dostępnych na otwartych licencjach, czyli na domenie publicznej bądź w Creative Commons. Creative Commons jest dosyć mało popularną licencją, jeśli chodzi o zbiory literackie, dlatego najłatwiej będzie nam znaleźć tekst dostępny w domenie publicznej. Najpopularniejszym zbiorem utworów literackich w domenie publicznej w polskim internecie jest strona wolnelektury.pl, o której pewnie większość z Was już słyszała, bądź też korzystała z tego portalu. Jednak nie sposób o nim nie wspomnieć, jeśli chodzi o przeszukiwanie zasobów literackich, szczególnie polskojęzycznych. W zasobach biblioteki znajduje się obecnie ponad 5000 utworów, z których możemy korzystać. Nas interesują przede wszystkim utwory dramatyczne, dlatego przejdziemy sobie teraz do literatury.
Z dodatkowych tutaj zakładek, które nam się pojawiły, możemy od razu wybrać rodzaje i dramat. Dramatów w zasobach wolnych lektur jest 143. Tutaj u góry pojawiły nam się propozycje, a poniżej w sekcji wybrane utwory mamy już konkretne utwory posegregowane zgodnie z autorami. I tutaj możemy sobie wyszukać interesujący nas tekst. Możemy też pójść po prostu na skróty, jeżeli wiemy, czego szukamy, możemy sobie tutaj po prostu w wyszukiwarce wpisać tekst Hamlet, William Shakespeare i od razu znajdujemy interesujące nas dzieło. I tutaj mamy kilka opcji. Można takie dzieło przeczytać sobie online, jeżeli chcemy po prostu wstępnie zapoznać się z tym, czy to jest to, czego szukamy. A możemy też pobrać sobie plik w wybranym formacie. Tutaj formatów naprawdę jest sporo. Warto, wydaje mi się, pobrać od razu plik w wersji edytowalnej, z tego względu, że praca nad sztuką będzie od nas wymagała pewnych kompromisów i nie wszystko trafi ostatecznie do finalnej wersji naszej sztuki. Dlatego w wersji tekstowej jesteśmy w stanie sporo sobie ułatwić, wykreślając poszczególne kwestie w formie edytowalnej, ale możemy też pobrać wersję w PDF-ie i bazując na takim dokumencie wydrukowanym dla każdego z aktorów, można dokonywać cięć na bieżąco w trakcie prób, albo później ewentualnie przywracać wycięte sekcje, czyli zaznaczać sobie, że jednak tego nie skreślamy. Czasami jednak jest tak, że utwór klasyczny nie do końca jest tym, czego szukaliśmy i chcielibyśmy spróbować swoich sił ze świeższym tekstem. Tutaj jednak sprawa odrobinę się komplikuje, z tego względu, że utwory przechodzą do domeny publicznej po upływie 70 lat od śmierci ich autora. A niestety czasami jednak jest tak, że utwór klasyczny nie do końca jest tym, czego szukaliśmy i chcielibyśmy spróbować swoich sił ze świeższym tekstem. Tutaj sprawa jednak nieco się komplikuje, z tego względu, że utwory przechodzą do domeny publicznej po upływie 70 lat od śmierci ich autora. Z kolei licencja Creative Commons niezbyt często stosowana jest w stosunku do utworów literackich, szczególnie w Polsce. To jednak nie zamyka nam drogi do skorzystania z nowych tekstów dramatycznych.
Jednak, aby to uczynić, musimy najpierw zapytać autora bądź jego spadkobierców o możliwość skorzystania z danego tekstu. Podstawą tutaj będzie znalezienie namiaru na daną osobę, co nie zawsze jest tak łatwe, szczególnie jeśli chodzi o spadkobierców konkretnych utworów. Takim miejscem, gdzie możemy rozpocząć nasze poszukiwania, jest portal teatramatorski.pl, prowadzony przez Bielskie Stowarzyszenie Artystyczne Teatr Grodzki. I tutaj mamy dosyć spory zasób świeżych tekstów tworzonych we współpracy z polskimi autorami. I tutaj można sobie konkretny scenariusz pobrać i namiar na konkretną osobę możemy sobie znaleźć w prosty sposób w zakładce Autorzy scenariuszy. Więc tutaj możemy wyszukać interesującego nas autora, napisać do niego mail z zapytaniem. W większości przypadków nie powinno być problemu z uzyskaniem zgody. Jednak trzeba pamiętać o tym, że to autorzy mają decydujące zdanie i jeżeli uznają, że niespecjalnie jest im po drodze z działalnością naszego teatru, to mogą odmówić realizacji takiego przedsięwzięcia. No i wtedy musimy szukać dalej. To samo będzie miało miejsce w wypadku autorów bardziej znanych. Część z nich jest bardzo otwarta na współpracę z grupami amatorskimi albo półamatorskimi, a część jednak nastawia się przede wszystkim na relacje komercyjne i jeżeli nie dysponujemy odpowiednią kwotą, nie będziemy mogli skorzystać z ich prac. No dobra, to teraz, kiedy już wybraliśmy tekst naszej sztuki, czeka nas długa praca sceniczna. Najpierw musimy tekst dostosować do naszych warunków, do liczebności naszej grupy teatralnej. Później sporo pracy warsztatowej na deskach, ale w końcu przyjdzie ten moment, że będziemy przygotowywali premierę. I zdarza się tak, że w gronie naszych współpracowników czy w gronie aktorów nie znajdzie się nikt specjalnie plastycznie utalentowany i będziemy mieli problem z przygotowaniem odpowiedniego afiszu. Tutaj z pomocą przychodzą nam również zasoby zgromadzone w domenie publicznej. Takim pierwszym krokiem jaki powinniśmy zrobić, jest przejrzenie polskich zasobów graficznych. Taki zbiór odnośników do konkretnych zasobów znajdziemy na stronie Koalicji Otwartej Edukacji pod adresem domenapubliczna.org. I tutaj jak wejdziemy sobie w bazę zasobów, przejdziemy na stronę, na której znajdziemy listę odnośników do konkretnych zbiorów utworów dostępnych na otwartych licencjach, czy to w domenie publicznej, czy na licencji Creative Commons. Możemy tutaj znaleźć odnośniki do bardzo ogólnych zbiorów, ale znajdziemy też konkretne zbiory graficzne. Oczywiście znajduje się tutaj też Wikipedia. Na Wikipedii mamy dostęp do bardzo szerokiego zasobu grafik i innych treści, ale znajdziemy też zbiory muzyczne, które również możemy wykorzystać w trakcie realizacji naszego spektaklu. Mam nadzieję, że to drobne wprowadzenie troszeczkę rozjaśniło sytuację wokół praw autorskich związanych z twórczością teatralną. Pamiętajcie, że wszystkie utwory są objęte prawami autorskimi, nie wszystkie materialnymi, ale na pewno wszystkich utworów dotyczą prawa autorskie osobiste i nawet korzystając z otwartych licencji, trzeba pamiętać o tym, żeby podać autora utworu, na którym się wzorowaliśmy bądź którego użyliśmy. A z kolei, jeżeli dany utwór nie jest dostępny na wolnych licencjach, należy zwrócić się do jego autora o możliwość udostępnienia nam konkretnych treści do naszej pracy. Na dzisiaj to tyle. Linki do wszystkich wspomnianych portali znajdziecie w opisie do tego filmu i widzimy się, mam nadzieję, niebawem. Do zobaczenia!